Będzie nowa rodzinka w Toce. No i historyjka oczywiście. Mamy tutaj jakby dwie bohaterki. Tak? I tu jeszcze jedną bohaterkę. No i mamę. No i pomadki. Oczywiście też bohaterowie. Dobra, no to zacznijmy ten dzień. Ja się dziwię, czuję to się. Czekajcie chwilę. O, dobra, lepiej. Uff, nowy dzień. To jest mama Aniela. Ma 34. Ma 34 lata. Ogólnie. Ma dwie piżamy, jakby. <laughs> Dobra, zrobiłem tak, żeby miała dwie piżamy. No i po porodzie ma taki brzuszek trochę. Ma po porodzie brzuch, bo się ma po porodzie brzuch. Tylko ja jej tak zrobiłam. Patrzcie, co mam w takim prezencie. Dostałam dzisiaj to, bo dzisiaj był prezent ogólnie. Chyba macie ten prezent, co? Ktoś nie ma toki, to musi koniecznie sobie zainstalować tą grę, bo jest fajna. Ogólnie tu mam to. Nie chciało mi się robić na dole, więc zrobiłam sobie tutaj taki salonik mini. Mini, naprawdę mini. I kuchnię też. W lodówce nic nie mam jak coś. Pomadki, wstajemy. Przydałoby się dla nich mleko, co? Za niedługo kupi, za niedługo im dam mleko. Dobra, na razie ich jeszcze chwilę położę. Dziewczyny, wstajemy. Mama, dlaczego mnie budzisz? Mama, dlaczego mnie budzisz? Ogólnie niektórzy mają inną skórę, bo ich tata taką miał, ale go nie ma. Bo ja pojechał na wakacje. O dziewczynki, już spokojnie. Dziewczynki, korona, twoje te. I dla ciebie też korona. No dobra, no to sobie już tutaj róbcie te rzeczy, czyli wiecie. Dziewczyny, mi się na miejsce. No dobra, mama. Dzisiaj się może ubierzesz. O. Wybrałam już ci ubranko. Takie. Dobra, mama. A moja siostrzyczka się ubierze w to. Ale ja chcę w to drugie. To? Tak. No dobra, jak chcesz. Proszę. Dzięki.
Dobra, na łóżko ci to. Jeju, Ala, ściągaj, dobra. No dobrze. Nie grajcie, pamiętajcie. Dobra. Tu mam właśnie taką łazienkę fajną. No i te dziewczyny się nazywają Mia. Nie Ala, tylko ta. Ta się nazywa Mia, a ta Iga. To jest Iga, to jest Mia. Ta ma 5 lat, ta ma 6. Jest trochę starsza. Ola, wstajemy, Ola, Ola. Mamuś, dlaczego mnie budzisz? No ubieraj się, wybierz sobie jakieś ubranko, a ja idę do maluchów. No dobra. My dzisiaj mamy tutaj. Ja nie jestem Ola, tylko mama mnie pomyliła, bo moja koleżanka się nazywa Ola, ale ja jestem Anastazja tak naprawdę. A no w sumie pomyliło mi się Anastaska. Nie mów na mnie tak. Dobra. Tu mam taką książkę mini, fajną. Co nie? Fajna, prawda? Jest mini, ale fajna. No dobra, tu nie mam nic. Tutaj mamy tylko mojego pluszaka fajnego. O, mojego pluszaka. Ja tego nie chciałam chować. W sumie czasem to się da chować, ale ja tego nie chcę. O, i to jest mój piesek. On się nazywa Kuki. Będę musiała napisać sobie, że ten piesek się nazywa Kuki. O, ubranie, super. Mam ubranko już na dzisiaj. Dziewczyny, chodźcie, idziemy na śniadanie. Dobra. Ale mama jeszcze nie zrobiła. No wiem. Mama zrobiła śniadanie. No, dziewczyny się chyba śniadanie. No, dziewczyny się chyba mówiły, że jeszcze nie. No już, siadajcie, poczekajcie. No dobra, dobra. Maluchy też. No już, maluchy nie na koronę. Co do zlewu? Nie do zlewu. No już, dobra. Co chcecie? Kanapki. Dobra. Nie ma problemu. Już wam robię. Poczekajcie chwilę. Pyk, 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 pyk. Dobra. No już robię kanapki. Albo nie, gofry. <laughs> Jeden gofry im zrobię. Gofry, dwójki sobie. Dla mnie kiełbasę zaraz będzie. Miała na przez zawtra.
Dziewczyny, najpierw zjedzcie kawę. Najpierw wypijcie to. Najpierw zjedzcie to. Ciekawe. Pomyliło mi się coś tam. Mamuś, moja bagietka mi tam zleciała. No to Lila, bądź ostrożna. I jeszcze bagieta została. I jeden, to ja zjem dwie. Oj, mama, mama. Nie, oj, mama, mama. Nie ma, oj, Lila, Lila. O, dobra, niech się już będzie. Nie chcę tego bidonu. Mama będzie mieć sobie wodę. Nie? Czy nie będą mieć te gofry? Gdzie są gofry? O, są. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery gofry. Przykro mi, ale maluchy jeszcze nie jedzą gofru, nie są aż takie duże. Jedzą ogólnie mleczko, piją tylko. Goferek z tym i z tym. Borówkami następny. Następny będzie też z arbuzem i następny z borówkami. No dobra, już zrobiłam gofry. Dobra, no to już dajemy maluchom ich posiłek. Czekaj, bo ja smoczka ściągnąć, jeju. Smoczek do buźki. Do buźki. No Lila, nie bierz, nie ukradnij smoczka. Hihi. Ej, no oddawaj, to moje. Lila. Tak jest niemiło. No i coś tego. Nalałam sobie mleka, bo ja sobie robię takie zazwyczaj mieszankę. Przylałam sobie kawę właśnie, taką dobrą. Dlatego kuka jest dobra. Mamo, no przelałaś sobie Oliwin kawę. Sorry dziewczyny, ale było dobre. No weź sobie tym razem, następnym razem weź sobie. No już właśnie wzięłam. Już mam kawę. Spoko. Dobra, ja biorę te. To nie mam talerzy. Dobra. To ja biorę arbuza też. No to ja biorę czekoladowy. Oczywiście mojego gofejka. No, ja też biorę mojego gofejka. No i czekoladowe picie. Mama to woda gdzie? No na stół dziewczyny, a gdzie indziej. Niam, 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 niam. Pyszne. Pysznie. Niech pierwsza kawa Ola. O, mój goferek. No, goferek. Mama, wszystko mi spada. Ola, ala. Ala, ala. Będziemy mieć na potem kubki? Nie, kubki odda. Kubki już wyrzucamy, bo nie będą potrzebne. Pyk, pyk.
Takie laska, widzicie? Fajna laska, co? Jak się robi tu też No dobra, nieważne. Zrobimy jeszcze dla każdego sałatkę. Może ci się da zrobić arbuza. Jeszcze jedna sałatka. Dobra, teraz picie. Dobra. Jeszcze jedna. No dziewczyny, już wam zrobiłam deserek. Super mama, ekstra. Lila, no wiem, miałam poczekać, ale się nie mogłam powstrzymać. Dobra, jedz. Lila, nie mówiłam, żebyś jadła. Mówiłaś. Powiedziałaś jedz. Nie jedz, nie jedz. Nie pij, nie pij, nie pij. Nie. No. Sorry, ale ten odcinek będzie długo trwał. Dobra, nie będzie aż tak długo. Dobra, jemy. 3, 4, 3, 4, l. Mama, już nie możemy. Dobra, dziewczyny. Dobra, już to wyrzucamy, bo jak nie możecie, no to wyrzucamy. Wyrzucamy. Dobra, no to już pijemy. My też już tyle. Dziewczynki. Na deserek zrobimy jeszcze dla was ciasto. Na jeszcze ciasto, bo możecie. Co się da z tego żelka zrobić? W ogóle? Oglądaliście kiedyś? Bo ja nie. Okej, to było dziwne. Na deserek dla dziewczynki macie sobie taką miseczkę słodyczy. Ale to małe, tak, bo ja nie lubię takich żelków. Ty będziesz mieć nic, dobra? No w sumie nie chcę. Idziemy po miskę i ścierki, ale my bierzemy tylko miski. Jakie mogą być śregowe? Nie mieści się tak. Każdy sobie po 4 misiach.
Dziewczyny, oto wasze miseczki. Wow, ale super! Wow! Wow! No dobra, dziewczyny, proszę. Żelki, żelki! To jest całe opakowanie żelków. W takim opakowaniu znajdowały się 4 żelki. Nie, zjadłaś. Dobra, zjadłam jednego, ale tylko jednego. Czyli ja zjadłam tylko jednego. Dobra, i wyrzucamy te miski. Dobra, dziewczyny, już wracamy. <laughs> Maluszki. No, maluszku, no. Dobra, no to ja już sobie tak. No jestem nareszcie w swoim pokoju. Nie mam co robić. Dobra, przeczytam lekturę. Przeczytam i potem sobie coś tam popiszę. <gasps> Lila, mam świetny pomysł. Jaki gadaj! Weźmiemy to, założymy to, damy to na moją kolonę. Super. Zaczarujemy to. Tak, żeby mamusia tego miała, to miała. Dobra, szybko ukrywamy się. Ach, dobra, maluszki, już rozkładę. Szybko, szybko, szybko. Szybko. Dobra, maluszki. Dziewczyny! No dziewczyny, ściągajcie mi już to i dobra. No, nie udało się. No właśnie, nie udał się ten prank. Okej, dobra. Ubiorę się teraz w coś innego. Czy może się przebiorę? No tu miała być moja piżama. Nie, no przecież to jest jeden, bo nie zmieści mi się tam brzuch. To jest takie do leczenia, bo jestem brzuch, ale leczę nadal pacjentów takich. Mam, nie no, <laughs> no dobra. I teraz się przebieram w to z powrotem. No jeju, no już jest późno, dziewczyny, zaraz zagonię do spania pewnie. No jeszcze 2 minutki pewnie do spania. Maluszki już śpią w sumie, tylko ich przykryję śpiworkami i wystarczy.
Dobra, to też śpiworek. No. Dziewczyny do spania. Mamo! Mamo! Nie chcemy do spania dzisiaj bez misiu. Dlaczego? Bo próbujecie bez misiu. No dobra. Dobrze. A mogę lecieć jak bez niczego, ala to bez niczego. No dobrze. Pyk. No, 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 ale, no, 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 ale, no, ale. Dobra, możecie z pluszek. Jej, mój bulgaj i mój pluszaczek. Dobra, no, zakładaj się ten kapturek, mi się nie chciał zapuścić. No, dziewczyny poszły spać, ale dobra, wiem, o co ci chodzi, mama, no już idę spać. No ja myślę, poczekaj, tylko to odłożę. Wezmę piżamę tą dzisiaj. Dobra, też idę spać, przybieram się już. Dobra, okulary ściągam. Jeszcze sobie pewnie coś pooglądam na telefonie. Dobra. No, super. No dobra, już raczej już nic nie chcę oglądać, więc już idę spać. To by było na tyle tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, stawcie łapki w górę wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem. A już nie kończymy ten odcinek. To na razie, pa pa!